Siemano widzowie, witam was serdecznie na kolejnym odcinku. Jak widzicie za mną są najnowsze boksy, najnowsze tutaj pojemniki, w których są prawdziwe twarze youtuberów zamienionych w brainroty. Kolejna seria i jak widzicie mamy tutaj dzisiaj kolejne osoby, których ostatnio nie było bądź były poprawione. A wy widzowie oczywiście subskrybujcie kanał, bo ten odcinek teraz przygotowała w całości sztuczna inteligencja, czyli i zadała pytania, na które sobie zresztą sama odpowiedziała, żebyśmy weszli dobrze, i tak samo przygotowała zdjęcia tych youtuberów jako sztuczną inteligencję. No i ja jestem szczerze mega ciekaw, jak ci youtuberzy wyglądają jako brainrot, jak oni się prezentują, bo dzisiaj zamieniłem tych youtuberów w popularne brainroty. Połączyłem brainrota z youtuberem, no i powstało coś, czego jeszcze nie widziałem, co jest na końcu tego tunelu. Widzowie, subskrybujcie, łapkujcie, bo siedemdziesiąt procent osób nie subskrybuje tego kanału, co wydaje się po prostu przesadą, tak? No jak można nie subskrybować tak fajnego kanału, nie? <laughs> Więc zasubskrybujcie, zróbcie to teraz. Dobrze, a ja przedstawię uczestników dzisiejszego spotkania, a więc jest to Noobek, jest to Toistu, jest to SmileSlow, jest to Werka, czyli moja młodsza siostra, jest to mój młodszy brat Pickers, jest to Ptyś, bo jest tam jakoś poprawiony, nie wiem o co chodzi, i jest Hania z Gen Z, czyli mamy naprawdę tutaj no solidny zestaw siedmiu osób, tak samo jak w poprzednim odcinku i zasady są te same, musimy odpowiedzieć na dwa pytania, żeby poznać prawdziwą twarz Brainrot tego youtubera. No i zaczynamy chyba po prostu od Nubka. Dobra, let's go! Zaczynamy! Sprawdzamy, oglądajcie oczywiście do samego końca. A więc tak, pierwsze pytanie. Czy Noobek odszedł z Wojanowic? Okej, lecimy z dobrym pytaniem, bo ja w sumie Wojanowic w ogóle nie oglądam. Ja nawet nie wiem, czy tam jeszcze Noobek jest, no ale wydaje mi się, że chyba tak, no chyba on jest taką podstawą Wojanowic i raczej nikt by nie chciał, żeby on odchodził. Wydaje mi się, że jest to odpowiedź, że nie, no właśnie, że nie, no że, że Noobek odszedł z Wojanowic, nie, musimy zaznaczyć, że nie, no to jest chyba raczej podstawa. Tak, udało się, dobra. Już się obawiałem, że zaznaczę źle, bo widzieliście, jak przeczytałem, nie? Że czy Noobek odszedł z Wojanowic i gdzie chciałem dać tak. No to by było złe, oczywiście ta odpowiedź byłaby bardzo zła, no nie zgadzałaby się totalnie. Czy Noobek ma sto tysięcy subskrypcji na swoim prawdopodobnie kanale? I tutaj odpowiedź musiałbym się normalnie zastanowić, no bo jednak nie oglądam tego kanału i nie wiem, ile on ma subskrypcji, ale podejrzewam, że potęga e, tutaj Nubka jest o wiele większa niż sto tysięcy subskrypcji. Wydaje mi się, że ma dwieście, jak nie nawet trzysta tysięcy, więc e, dam, że tak. Raczej będąc stuprocentowo pewnym, że ma te sto tysięcy subskrypcji, bo no, ma jakąś nutkę, która ma kilka milionów, ma też jakieś tam mm, zabawy, które mają dużo milionów, jakieś tam, wiecie, takie krótkominutowe filmiki, więc to na pewno jest ponad sto tysięcy subskrypcji. To jest!
To jest Noobek w prawdziwym życiu jako szimpanzini bananini! Patrzcie na to, co to... Co? Ej, dobra, zobaczcie, jak to jest dobrze zrobione, nie? To faktycznie może być Noobek, bo nawet ślina mu z twarzy cieknie jak Nubkowi i ma taki głupi wyraz twarzy, a w dodatku jest szimpanzini bananinim. Co to w ogóle jest? Ej, dobra, to jest tak dobrze zrobione, patrzcie. No to jest dosłownie idealnie zrobiony szimpanzini bananini jako Noobek, nie? Ej, dobra. To jest mocne, to jest naprawdę bardzo mocne i bardzo mi się to podoba, nie? Dobra, Noobek, mamy go z głowy, to jest pierwsza osoba w dzisiejszym odcinku. Lecimy dalej, bo drugą będzie Tostu, czyli osoba, która niedawno odszedła z Minecrafta. Aha, od razu pytanie o to, nie? Patrzcie, czy Tostu wróci kiedyś do Minecrafta, nie? Od razu dosłownie pytanie o to, czajcie? Mocne. Eee, no pytanie jest, czy Tostu wróci kiedyś? No ja bym chciał, żeby wrócił, czyli dam odpowiedź tak. Ale też patrząc na to, jaki film nagrał, to wydaje mi się, że będzie to odpowiedź nie, więc no raczej my tutaj chyba musimy pójść w stronę odpowiedzi niestety nie i po prostu powiedzieć, że Tostu nigdy do Minecrafta nie wróci, niestety widzowie, więc odpowiadamy, no i to jest niestety <laughs> prawda. Ale skąd w sumie sztuczna inteligencja może to wiedzieć? No to jest takie, wiecie, no nie do końca pewne. Czy Tostu ma dziewczynę? Kurde, mocne pytanie, ale skąd ta sztuczna inteligencja ma o tym wiedzieć? No jest tak i jest nie, oczywiście dwie odpowiedzi, oczywiście całkowicie ze sobą sprzeczne. No i skąd ja mam znać odpowiedź na to pytanie? Skąd ja mam wiedzieć, czy tak, czy nie? No powiedzcie mi, skąd ja, Żabson, mam to wiedzieć, tak? No przecież ja nie jestem w stanie tego wiedzieć, no bo ja nie mam takich informacji, ale wydaje mi się, że chyba nie, no chyba, chyba, no nie. Kurczę, nie wiem, bo od tego zależy, czy zobaczymy twarz Tosta. Dobra, nie, nie. O, udało się, dobra, to była lawa. Co to jest, to jest Tost jako tuk, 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 sahur. Ej, w ogóle, nie, jest podobny do Tosta, w sumie jest. Palion był o wiele lepszym tuk, tuk, sahurem w poprzednim odcinku, ale to też jest podobne do, oczywiście, Tosta. Ej, bardzo fajne, bardzo fajnie, podoba mi się ta grafika. Bardzo ładnie wygląda, no i Tost tego tuk, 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 sahur. Wygląda realistycznie i bardzo fajnie. Fajne, fajne, bardzo fajnie zrobione. Też takie, ma takie wcięcia na twarzy, tak samo jak Pepenos w sumie w poprzednim odcinku. Fajnie, fajnie to wygląda. To z tego tung tung sahur. Dobra, możemy iść dalej, to mamy już za sobą, jest, udało się odpowiedzieć dobrze. A teraz przed nami SmileSlow. Musimy zobaczyć, jak on wygląda jako ee, Brain Rot. Zobaczmy, czy SmileSlow nagrywa. Kurczę, no chyba tak, no chyba nagrywa jakieś tam filmy na tym, na, na, na YouTubie. Nie wiem, bo nie, nie ten, ale chyba tak, no chyba tak, no chyba nie przestał, więc dajmy, że tak, dobra, okej, <laughs> okay. Udało się. Dalej, czy SmileSlow ma trzy kanały? Eee, poczekajcie, czy on ma trzy kanały? No, Chyba tak, no chyba na pewno ma trzy kanały, ja nie wiem, nie, nie wiem, no na pewno chyba coś tam ma. Tak, jest, dobra, odpowiedź udało się, tak. To jest SmileSlow! Ja nawet nie wiem, jak on wygląda. No ale dobra, no tak w każdym razie, skoro wygląda w ten sposób, to... <laughs> Żółty kaptur. Co to się... Bo to jest Boneka Ambalabu! No tak, to jest połączone. E, czemu ta postać ma dwie prawe stopy? Wy to widzicie? Tu jest prawa stopa, bo to jest kość i tu jest prawa stopa, bo to jest kość. E, dobra, tu się chyba coś zbugowało. To jest chyba coś nie tak. W ogóle ta twarz na tym kole wygląda kompletnie inaczej niż ta twarz u góry, nie? To jest taki zadowolony, a to jest taki jakby taki... <laughs> Taki dziwny, nie? Taki przestępca jakiś to wygląda. No i oczywiście Boneka Ambalabu, tutaj jest ta żaba, tak? E, no, udało się odpowiedzieć. Nice! Mamy trzy osoby, na które wszystkie znam odpowiedź. Zostały cztery. E, wydaje mi się, że najcięższa może być Hajhania, bo ja o niej kompletnie nic nie wiem i tu akurat musicie, widzowie, no raczej zaakceptować to, że pewnie tego nie odpowiem dobrze. Idziemy dalej, Vera. Tutaj nie mogę odpowiedzieć źle, to jest nierealne, bo jesteśmy rodzeństwem. Czy Werka ma już piętnaście lat? Nie ma! Jest czternastego maj, nie ma! dwudziestego pierwszego ma dopiero, więc nie, to jest nieprawda. Czy Werka ma swój pokój? Było z tym, widzowie, masę komplikacji, ale nie! Nie ma. Miała, nie ma, miała, nie ma. Wiecie, tak, na, na, nagrywaliśmy odcinki, tam było właściwie widać i słychać, no ale obecnie nie, ale ja za niedługo stąd. Więc będzie miała, więc no, <laughs> będzie miała, więc na razie nie. Co to jest? To jest, jak to się nazywa? Tripi tropa tripa tripa. A to jest Vera jako tripa tropa tropa tripa. A czy trochę dziwna, ona nie ma takich jakichś dziwnych zębów, ale no jest to w miarę podobnie, no włosy podobne, oczy chyba też, ale jak to w ogóle wygląda i czemu tu jest ucięta twarz w połowie? Jakoś na stopie, co? Od stopy wyrasta twarz, która jest z jakimś blurem? Dobra, to jest najdziwniejsza postać, jaką widziałem w dzisiejszym odcinku. To zdecydowanie, nie? To naprawdę, to nie da się w ogóle tego porównać, nie? To jest mega dziwne. Idziemy dalej. Pickers! E, czy Pickers będzie kiedyś youtuberem? Jak z Pixonizatorem dwadzieścia dwa tysiące trzy gadałem, e, no to mi powiedział, że nie. Że nie, że on chce robić coś innego, że może występować. Fajnie mu się nagrywa, ale youtuberem nie będzie, więc no niestety tutaj musimy dać odpowiedź nie. I ona jest prawdą. Nie wiem, skąd sztuczna inteligencja to wie. Może na filmie kiedyś, mo, tak, na filmie na pewno o tym rozmawialiśmy, więc dlatego stąd A I chyba to wyłapało. Czy Pickers to... Czy Pickers to kozak? Takie pytanie. Czy Pickers to kozak? Ale że jako rodzaj buta, czy jako co? No nie, no oczywiście, że tak, no to trzeba chyba powiedzieć tak, ale co to w ogóle jest? Ej, to w sumie może być nie. Ja nie wiem, jak komputer, sztuczna inteligencja uznaje Pickersa. Czy to kozak, czy nie.
Dobra, na szczęście uznaję Pickersa, że tak, dobra. Udało się, ale było... No niedaleko, żeby odpowiedzieć źle. Dobra, co to jest? To jest Tripi Tropa, Tripa Tropa chyba jakoś jako Pickers, nie? To jest normalnie twarz Pickersa. E, z takim brzuchem, co tu w ogóle się dzieje? Czemu ma taką koszulkę jak jakiś lekarz? Ej, co to jest? To jest jakiś szympans, ryba, muchy koło niego latają, no a tu jest Pickers w jakiejś czapce, nie? Nie wiem, ja tego widzowie nie rozumiem, co my tu w ogóle na tym obrazku zobaczyliśmy, nie? To jest, po prostu wygląda strasznie, ja nie chcę na to patrzeć dalej, dobra, to jest też mega dziwny brainrot. Idziemy dalej, Ptychu! Tu podobno zaszła jakaś zmiana, ale nie wiem, nie wiem o co chodzi, więc musimy rozwiązać i wtedy będziemy wiedzieć. Pewnie są inne pytania. Czy Ptyś jest wysoki w prawdziwym życiu? Skąd ja mam to wiedzieć? S- skąd ja mam to wiedzieć, jak ja go nigdy nie widziałem w prawdziwym życiu? To skąd? Chyba tak, nie, nie wiem. Jego postać wygląda na wysokiego. <laughs> No, każdy jest taki sam w sumie. Nie wiem, no tak? Dobra, Jezu, dało się. Ale to... Kompletny strzał, nie? Czy ktoś ma więcej niż dwadzieścia... Skąd ja mam znać odpowiedź na to pytanie? Tak? Nie wiadomo. O! To jest dobra odpowiedź, nie wiadomo. Pierwszy raz chyba w tych boksach mamy odpowiedź nie wiadomo i to jest odpowiedź, którą ja zaznaczam zdecydowanie, bo... Jeszcze była dobra, nawet ja nie wiem, ma lat, co? A co to jest w ogóle? Co jest? To jest ptyś w prawdziwym, że... Patrzcie to. Widzicie ten, ten joystick tam? Widzieliście to? Co ty gadasz? Ej, to jest odwzorowanie ptycha w prawdziwym życiu? O ja. Ej, dobra. Czyli tak wygląda ptyś w prawdziwym życiu. Nawet wojanowice są jakieś w tle takie podrobione chyba. O ja. Ej, kogo wam przypomina? Ale mocne, kompletnie się tego nie spodziewałem. Ej, kompletnie się tego nie spodziewałem, że zobaczymy zdjęcie ptysia w prawdziwym życiu, nie? Ale moc, ale szczerze, ale moc, nie? Ej, dobra, mocne, mocne, mocne. Idziemy dalej, Haj Hania. Uwaga, to może być najgorsze, więc tu szybko. Czy Haj Hania jest dalej ze świeżym? Bo mogę nie znać odpowiedzi, więc szybko zginmy. Czy Haj Hania jest dalej ze świeżym? Tak. To jest dobrze. Czy Haj Hania wygrała twoje pięć minut? A to tak, dobra, to jest łatwo. Ja nie mogę, co to jest? Cappuccino Assassino jako Haj Hania chyba, ale... To wygląda dziwnie. Ona tu jest jakimś medykiem. Ma strzykawkę i jakiś tu stetoskop. Ja nie wiem, widzowie, co to ma być. Dobra, napiszcie mi w komentarzu, który brainrot waszym zdaniem jako youtuber wyglądał najlepiej.